Książki mnie inspirowały na wiele różnych sposobów, ale o wiele bardziej inspirowali mnie ludzie, którzy za tymi książkami stali. Przeczytanie książki Anthony Robbinsa albo spotkanie z nim, bycie na jego workshopie, są to dwa bardzo różne wydarzenia w moim życiu. Książki wniosą bardzo dużo intelektu. Książki wniosą bardzo dużo wiedzy, ale one są wiedzą sztuczną. Ta wiedza jest czymś, co wcześniej czy później stanie się raczej kamieniem niż pomocne na drodze życia. Dlaczego? Dlatego, że to, co dla nas jest prawdziwe, to jest to, co przeżyliśmy sami. To, co dla nas jest prawdziwe, to jest to, co działa. I dla każdego działa co innego. Książki mogą nas zainspirować, ale nie wniosą do naszego życia prawdy, nie wniosą efektywności. Bo to nie książki, nie słowo jest tym, co zdecyduje o tym, czy będziecie efektywni, czy nie. To własne, wasze własne doświadczenie. To też jest kierunek, w którym ja w życiu poszedłem. Widziałem, jak książki mnie inspirowały, widziałem, jak stały się nieprzydatne w realnych sytuacjach tego życia. Są dobrą rozrywką, ale to wyzwania, które sam podejmowałem, nauczyły mnie żyć. Doświadczając tak wiele, stworzyłem nawet centra doświadczalne, nazywam ich też centra, centrami medytacyjnymi, w których możecie w komfortowym środowisku doświadczyć tego, co byłoby może olbrzymim wyzwaniem w codziennym życiu, ale tam, pod okiem ludzi, którzy wiedzą, jak sobie radzić z takimi wyzwaniami, możecie poradzić sobie z wyzwaniami, które przeniosą was w życiu do zupełnie innego poziomu świadomości. Jeżeli jednak byście chcieli wiedzieć, jakie książki kochałem, to kochałem wszystkie książki, które były książkami przygodowymi, które pokazywały odwagę człowieka, które pokazywały jego godność, dostojność, które pokazywały potencjał człowieka, które pokazywały to, kim człowiek może być. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie książki biznesowe czytałem, były to zawsze książki, które pokazywały wizję innych ludzi. Były to książki, które pokazywały bardzo konkretne sposoby, jak na przykład sprzedawać, jak konkretne rzeczy robić. Bo z jednej strony musimy przejść treningiem, jeżeli chcemy być merytoryczni, ale z drugiej strony musimy mieć wizję.
Żebyśmy mogli wyznaczyć sobie drogę. I dlatego potrzebujemy dwóch zdolności. Potrzebujemy zdolności strategicznego myślenia, którą możemy nabyć dzięki książkom, ale potrzebujemy też zdolności realnego działania. I tę możemy nabyć tylko w codziennym życiu, w praktyce. I te obydwie zdolności dopiero powodują, że mamy szansę być efektywni, odnieść sukces i mieć spełnienie w życiu.